Przedstawiamy telewizję na kartę H D. To rewolucyjna oferta bez umowy, bez abonamentu. Prosta jak telefon na kartę. Teraz w jakości H D. Pakiet domowy H D to dwadzieścia pięć kanałów, w tym dwa w jakości High Definition. Pakiet domowy H D Premium to aż dziesięć kanałów w jakości H D dla całej rodziny. Najwyższa jakość obrazu i dźwięku. Nowość na rynku. Kanał H D bez opłat po raz pierwszy w Polsce. T V N H D w pakiecie bez opłat. A ponadto bez opłat T V N, T V P jeden, T V P dwa, T V N siedem, Religia T V. Możesz również bez opłat odbierać cyfrową telewizję naziemną i oglądać najpopularniejsze polskie kanały Polsat, T V N oraz kanały T V P. A do tego zyskujesz dostęp do setek niekodowanych kanałów satelitarnych F T A. Cyfrowy dekoder H D telewizji na kartę H D potrafi wiele i przygotowany jest na jeszcze więcej. Pozwala na odbiór kanałów w jakości High Definition z dźwiękiem przestrzennym Dolby Digital pięć jeden. Dodatkowo umożliwia oglądanie bezpłatnej cyfrowej telewizji naziemnej oraz setek niekodowanych kanałów satelitarnych. Do dekodera można podłączyć zewnętrzny dysk U S B i nagrywać ulubione programy oraz sprawdzać program telewizyjny. Instalacja cyfrowego dekodera H D jest bardzo prosta. Zamontuj antenę satelitarną na zewnątrz budynku, podłącz dekoder do anteny, telewizora i gniazda sieciowego. Następnie włóż kartę do dekodera H D i aktywuj telewizję na kartę H D S M S-em. Możesz także bezpłatnie korzystać z cyfrowej telewizji naziemnej. Wystarczy, że podłączysz dekoder do anteny naziemnej. Pakiet domowy H D Premium to aż dziesięć kanałów w jakości High Definition. Najpopularniejsze produkcje telewizji publicznej na kanale T V P H D. Wielogatunkowy kanał B B C zobaczysz także w jakości H D. Ligę Mistrzów również w jakości High Definition oglądaj na N-Sport H D i wiele imprez sportowych na Eurosport H D. Niezwykłe obrazy świata przyrody znajdziesz na Animal Planet H D. Discovery H D Showcase prezentuje najwyższą jakość przyrody i nauki, a dziką naturę z bliska zobaczysz na Nat Geo Wild H D. M G M H D to największe produkcje kina amerykańskiego w jakości H D, a kino rozrywkowe dla całej rodziny znajdziesz na Filmbox H D. Wybierz najtańszą rozrywkę dla całej rodziny w jakości H D. I już dziś kup zestaw instalacyjny telewizji na kartę H D. Przedstawiamy telewizję na kartę H D. To rewolucyjna oferta bez umowy, bez abonamentu. Prosta jak telefon na kartę. Teraz w jakości H D.